E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest em, horror w Gmodzie. No, jedna z pierwszych takich serii. Ogólnie Gmod już na moim kanale był, ale nie było jeszcze mapek horror, a tutaj mapka horror jest jakaś e, story. Tutaj mamy historię i to jest g- mapa, która nazywa się Nyctophobia. Czyli nyktofobia po polsku to, to jest strach przed ciemnością, przed nocą, ogólnie coś mniej więcej w tym stylu. Czyli idealna nazwa na mapę horror, prawda? Your name is Iwan Solowiew. Nazywasz się Iwan Solowiew, masz szesnaście lat, urodzony w, we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Żyjesz w małym, małym miasteczku na Syberii, w małym takim domu na, na Syberii tam gdzieś, nie? Twoja babcia odeszła, żeby zebrać wodę, a myślałeś, że umarła. Nie. Ale ty czekasz na nią, aż przyjdzie. Ja, gdzie mam iść? O, tutorial. To get onto high ledges you can crouch jump, control space. Żeby dostać się na wysokie półki, control spacja. Ne, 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 dobra. Practice doing it on the obstacles provided. Poćwicz to na tych tutaj opcjach, które zostały ci dostarczone, czyli tutaj pewnie o to chodzi. The zoom function is very useful for looking at small text on the ground. Make sure to bind that in your options. Zoom. Funkcja zoom jest bardzo użyteczna do szukania jakiegoś tekstu. Czekaj, to ja może przypiszę sobie w takim razie keyboard. Gdzie tu jest zoom? Edit key. Dobra, mouse cztery spróbujemy. Na tym będzie zoom. Git. To jest zoom. O. Sobie to dałem na, na przycisk na myszce, dobra. Aha, aha, aha. A, i ostrzeżenie, nie stój w ciemności zbyt długo. Ło, kotełe. Czekaj. Oba. Ło, ale... Wow. Dobra, chyba ogarnąłem. Możemy iść dalej? Chyba. Have fun, if you enjoy this map, miej zabawę. Jeśli enjoyujesz tą mapę, yy, wspomóż, supportuj nas przez donate na pa Parteno, Patreno, Patreonie. Aha. Weź mi może... O! Ti! Ale fajnie, dobra. Jesteśmy w jakimś takim ala... Nie wiem, co to jest. To wygl- na, w pierwszym, na pierwszy rzut oka wyglądało to jak jakiś ten, jak jakiś ul albo coś takiego. Ale to chyba nie jest ul. Dobra, idźmy dalej. To jest horror mapa i to pewnie będą jump scenki, znając... Znając Garry's Modowe za... E! Halo? Co tam jest, kuźwa? Ja. Hello? Tam mamy pójść? Dobra.
Czy nie wiem. Może by się wrócić. Nie wiem, czy to dobry pomysł iść tam. Dobra, mam latarkę. Idziemy do przodu. To się zbliża, dobra. Czyli trzeba tam iść. Idziemy do białego prostokąta. Pewnie zaraz będzie jumpscare, bo się skupiam na tym białym prostokącie. A jest, to tak działa w tych grach. To się cały czas zwiększa. Uff! O fuck. A? O! Just a nightmare, to tylko koszmar. Okej. Look around the house. Rozejrzyj się wokół domu. Ej, ma klimat, jest mgła, to trochę al, a la Slendo Silent Hill. Spoko, możemy tutaj coś podnieść? Jakiś łom, cokolwiek? Podoba mi się ten styl. Styl, styl tej mapy. To jest ponoć jedna z takich ciekawszych map. Dosyć dobrze oceniona, z tego co wiem, więc może być naprawdę interesująco. Nie możemy tego podnieść w żaden sposób? Mam latarkę w ogóle, to jest plus. Teraz naprawdę jest to trochę jak Slender. Dobra, możemy pójść na górę zawsze sobie, czemu nie? I co wokół tego domu ma niby być? Zaraz zobaczmy. Mogę to... O, ba, mogę od... Mogę czajnik podnieść, ale opcja ty. Jaka ime... Mogę ga... A mogę jajecznicę sobie usmażyć? O, ale to by było ty, to by była opcja. Jakbym mógł nawet sobie gotować w tej grze. Jeszcze bym fabuły nie poznał, jakbym już ugotował cztery, cztery patelnie jajek. Ugotował, usmażył. Grandma isn't home yet. Babci nie ma jeszcze w domu. Grandma, where are you? W ogóle ta babcia to... Kaj ona polazła zaś w to, ty. To studnia to nie powinna być gdzieś blisko? Na wodę z rzeki czerpie, czy to, to ja nie wiem. Dobra. Dobra, w każdym razie chyba powinniśmy albo stąd wyjść, albo powinniśmy wejść na górę. Mi się wydaje, że wejście na górę jest całkiem fajnym pomysłem. Zróbmy tak. E, dobra, nieważne, nie możemy wejść na górę. To pójdźmy tu. Okej. Strasznie dziwny ganek masz, koleś. Bardzo dziwny. Rozejrzyj się wokół domu, taka była moja misja. A kuku. A tu sam jestem ze swoją babcią, naprawdę? Serio? Are you serious? Może tu na tym polu mam ziemnioki wykopać babci. Na obiad. Więc najpierw trzeba ziemnioki wykopać. W ogóle tutaj patrz, jest W C ty. A można tutaj postawić trofeum w tym tym? O, to nie jest W C. A można to rozwalić? Czy nie? Nie mam żadnej tej. Jest tylko skrzynka, ale nie mogę jej rozwalić, bo nie mam żadnego łomu, niczego takiego. Nie mam żadnych broni nawet. Nie mam broni!
Więc nie wiem, czy dostanę jakąś broń, czy będę bezbronny po prostu przez całą mapę. To mnie zastanawia. Aczkolwiek klimat, powiem wam, jest. Klimacik jakiś tam jest. Dobra, to jest najdziwniejsza rzecz, którą tutaj widziałem w wokół tego całego domu, więc chyba tutaj musimy pójść. To jest taka ala furtka, da? No. A gdzie mamy właściwie iść? Ło! Night falls. Zapada zmrok. Tak nagle? Co nagle to po diable, stary. Czemu tak szybko? Ono ładnie. To może po prostu się... I should go back to bed. Powinienem wrócić do łóżka. Wydaje mi się to całkiem spoko pomysłem, bo jest ciemno i możecie na przykład ugryźć kleszcz w dupę albo komar. Komar byłby ciekawszy. To bardziej masz szansę na komara chyba tutaj w tym miejscu. No dobra, w każdym razie i przekazie. Pali się? Chyba się pali jeszcze. Halo? Dzień dobry. Wiecie, co było fajne? Jakbym przez okno zobaczył jakiegoś paciuloka w środku. Wchodzę, a tam paciuloka nimo. I ten, dopiero jak zasnę, ten paciulok mnie zabija. Uuu, to było wesołe. Oj by było. Aż mnie nos swędzi, nie mam pojęcia dlaczego. To jest uczulenie na dobre mapy, czy na słabe mapy z Garry's Moda? To mnie ciekawi. No dobra, no to go back to bed, nie? Ty czy szaje, powinienem chyba drzwi zamknąć. Bo babcia jeszcze ktoś mi tu wlezie. O, zamkniemy te drzwi, zamkniemy te drzwi. Drzwi od wychodka nie zamknąłem, ale tam może nikt, nikt, nikt mi tam nic nie, nie zrobi w tym wychodku. Nic się nie stanie. W ogóle jakie biedne te łóżko. Kurde, ta babcia naprawdę nie jest... Wow, dobra. Spać! Go back to bed. Znowu jakiś koszmar? To jest ciekawe, że tym postaciom nigdy się nie śnią jakieś dobre rzeczy, zawsze to... Ło, jaka zmiana scenerii, chłopie! Wow. O ja. To teraz to takim silentem troszeczkę zalatuje. Łaj. Co to? Halo? Another Nightmare? Czy to dalsza część koszmaru będzie? Hello? Hello? Huh? Jakaś... O, ty! Zobacz. Co, to, co, co? Flare, emergency flare. Aha. Tam.
A, dobra. Okej. Już widzę. Mam tymi flarami latać, da? Dobra, miałem je nacisnąć. Dobra, podnieś tą flarę. Jedziemy! Co możemy tutaj znaleźć ciekawego? O! Można to nacisnąć? Nie można. Zepsuło się? To jest jakaś krew. Flara się wypaliła, cholera. Dobra. Weźmiemy sobie, otworzy, włączymy następną flarę i idziemy. Gorzej jak się flary skończą. Tutaj coś jest w ogóle. Key found. Kurna, coś dzwoni. Jego mać. Dzień dobry, co tam, o co chodzi? Aha. To akurat mnie złapałaś w środku nagrania, tak naprawdę. Jestem, mamy tą flarę, jakiś klucz w ogóle dostaliśmy. Chyba musimy z tym... Możemy to otworzyć? Dobra, to trzeba pewnie podnieść. Iść dalej. Hello? O, tu są flary. Tam jest... Tu jakiś fąfel w ogóle. Dobra, tu flara następna. Okej, możemy to włączyć? Możemy. Fajnie. Flary tam jeszcze zostały w razie czego, nie? Także tutaj nie ma problemu. Jakby mi się w razie... Ach! Nienawidzę takich zagrań ze strony gry, że trzeba flary tutaj jakoś kminić i... Halo? Co to tak spada? Halo? Sufit się kruszy? No otwórz. Dobra. No drugą flarę odpaliłem zaś, no kurna. Ty, tu są ciała, żem nie zauważył. Tam jeszcze jest dalej coś, czy nie? Chyba nie. Dobra, bierzemy tą flarę użytą. I idziemy dalej. Są jakieś niby straszne dźwięki, o Jezu. Flara mi się kończy. Niedobrze, niedobrze. Nie mogę za, za długo w ciemności pozostawać, bo mnie te, wtedy zabija ta ciemność. Ale bierzemy flarę zapasową w takim układzie. Chyba biegniemy, zaczniemy biec, bo widzę, że jak nie biegnę, to naprawdę za dużo czasu tracę. Tu jest zamknięte, ale klucz przecież miałem. Halo. Ten klucz to po nic? Tak naprawdę? Czy co? Generator needs fuel. Aha, potrzebuję paliwa, żeby ten generator działał. Dobra. Oblin. Czekaj, tu jest jeszcze wyjście. No dobra, tylko jak teraz ja mam cokolwiek znaleźć? Mam tu jakieś... Nie mam ekwipunku przecież. Więc jak? Możemy coś nacisnąć? Nie wiem. Podniosłem klucz, więc w zasadzie powinienem móc tutaj wejść do środka. Nie wiem, o co chodzi. No nie wiem. Dziwne. Key found. No. To mam kluczyk i teraz mogę go użyć?
Halo? No nie, nie mogę, o co chodzi? No otwórz, kurna, przecież klucz, halo! Mapa się zbugowała, a jakbym no clip wpisał. Okej, z racji tego, że nie wiem, czy gra się zbugowała, czy nie, ale nie mogłem otworzyć tych drzwi. Nie wiedziałem, co za bardzo zrobić. Kurde, nic nie widzę. Ja pierdzielę, flary. Piękna rzecz. Gówno widać. Tam jeszcze tutaj dalej są, no to jest akurat plus. Tu coś jest. Flashlight found. O, no i teraz jest... No teraz to do ludzi, no, panowie i panie. Teraz to możemy działać. To też jest zamknięte, cholera. Dobra, flary nam tutaj wszystkie. A tu jest jakieś coś. No bo doprawdy te flary to było dwa na dziesięć i to takie słabe dwa na dziesięć, jeśli chodzi o używanie ich do czegokolwiek. One o kant dupy potłuc, poważnie. O, jakieś tekstury, śmiesznie. Dobra, czy jest jeszcze coś, co może mi się przydać? O, tu jest, ty. Tego nie można rozwalić. W zasadzie w żaden sposób. Bo ja nie mam łomu przecież. O, nie mam. Nic. Generator needs fuel. Co to jest? Co to kurde jest? To można może tam wejść, ty. Nie wiem, zastanawiam się, czy przypadkiem by po prostu... O, ty, zobacz! <gasps> O, gaz. Found. Dobra. Czyli jednak nie powinienem tam dalej pójść, ale przynajmniej mam latarkę. To jest plus. Ting, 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 ting. X. O! O, o! O, o! Okej. O, tu jest zaraz ściana. Ale opcja. Ty, a kiedy dostanę swój łom? To już jest ogarnięte, dobra. Jem, dobra. O, funfel! Ale fajnie, tam jest jakieś ciało. Co to jest? Dobra, idziemy dalej. Może teraz. A teraz mogę tu wejść. Czaje! Hello? Mam nadzieję, że ta latarka mi nie wygaśnie jakoś w którymś momencie, bo to będzie dopiero tragedia. Trzeba próbować różnych rzeczy, prawda? Nie. Niestety te drzwi tak łatwo się chyba nie otworzą. Przynajmniej nie wyglądają na łatwe. Można po prostu to skrzynką wydupić o to. A myślałem, że się zablokowało.
No nie, to nie o to chodzi. To... O! Tak? Po prostu nacisnąć by trzeba było? Ale siara. O Boże, dobra. To włazimy. Ciekawe, co mnie tutaj czeka. Śmierć? Okej. Cześć, Funfel. Co tam? No tutaj sobie... A! Kurde mać! Funfel, nie rób tak. Nie rób tak więcej, proszę cię. Nigdy więcej, nie rób tak. Co to za cienie? Jakoś tak cienie dziwnie padają tutaj miejscami. Halo? Można to coś? A, pewnie trzeba tam zeskoczyć na dół. Nie mam łomu, więc nie mogę wywalić sobie żadnej z tych kratek. Więc tutaj. Hops! A! A, halo? Co tam? Dobra, tam pewnie trzeba wleźć na górę. Znaczy na górę. Kadłubek! Co tam? Ale śmiesznie. Winda pewnie nie działa, znając życie. No, dobrze zgadłem. O Jezu, jakie mocne światło. Ale pewnie trzeba wejść tu, no bo zgaduję. A nie! Tu są drzwi otwarte! Uuu, ty dobre! Czekaj, którędy ja wyszedłem? Tędy wyszedłem. A tutaj mogę wejść? No? Nie wiem jeszcze po co, ale mogę. Halo? Ej, zobacz, jakiś długi korytarz. Tu na pewno nie będzie jumpscare'a. O, o, nie ma opcji. W takim miejscu? Nie. Nie ma nawet takiego... Nie ma, nie, nie ma takiego, nie ma takiej możliwości. Oho. Tylko ja tutaj i tak nie, nie wejdę chyba, bo... Bo nie mam łomu przecież. O, ale mogę tutaj sobie wejść jakoś. O! Don't die, you have five minutes. Co? Activate four genera- generators to exit the dream. What? To jest jeden? Nie wiem. Mam pięć minut. Było napisane... What the hell? Halo, e, ej. Dobra. Ała. Ugh, don't die. Right? We are alive. Spoko, jedziemy od początku. Może nie powinienem tam pójść, może pójdziemy teraz w tą stronę. I, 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 i. O! Zejść się na dół. Do wody. Myślałem, że tu będzie potwór wodny, ale nie było. What the fuck? To, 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 to było? What the fuck? What the hell?
Co tu się odpierdziela? Ale to nie ma fizycznej możliwości, żeby przed tym uciec. Nie wierzę własnym oczom po prostu, co tu się dzieje. Może to ma za zadanie mnie zabić. Dobra, no tutaj był ten pierwszy. Generator. Nie wiem, jak mam go w ogóle włączyć, to się zastanawiam. Mm. Idźmy po prostu może dalej. Jak będę z daleka taką lampkę widział, to muszę spierdzielać ile sił w nogach. O. Fajnie, znowu jesteśmy w dupie. No nie! Dobra, patrz! O. Świetnie, coraz to nowe sposoby na śmierć. Tylko żebym teraz wyszedł jeszcze z tego snu, to bym wcale się nie obraził. Aha. Okej. Co my tu mamy? Key found. Co to tam było? Hello? To żeśmy zebrali, ale się zastanawiam co. Wywaliło mnie w losowe miejsce mapy? Naprawdę? Ale siara. O, blin. Znowu ty? No nie. Się prędzej zesram niż tam dotrę. Ty, jakoś mi tak strasznie do... E! Przeszedłem! Znaczy nie przeszedłem, exit jakiś tu jest. Mam ponoć pięć minut. Zakładam, że za chwilę umrę, bo te pięć minut minie. Nie patrzyłem. O, exit, dobra. Teraz tędy. Ten klucz to był chyba podniesiony już, nie? Co to za ogień? W tą stronę! Rush B! Ja nie wiem, ja nie, nie czaję w ogóle, nie, nie czaję tej mapy, w ogóle. Ani trochę. A teraz po prostu zdechłem. O, jest generator jakiś. Nie mam pojęcia, jak tego kutafonga włączyć, ale... Ale jest generator. A jest plus. Znowu mnie przeniesie? Nie, nie przeniesie mnie. Gdzie ja idę? Po co ja idę? Co tu się kurde dzieje? Darkness surrounds you. O wow! Teraz otworzyłem ten generator?
Teraz mi się udało? Super. Świetnie. Jeden jest odpalony, to jeszcze zostały trzy. W tym kilka z tych, które już odpaliłem, ale gra mi nie zaliczyła. Teraz zginąłem na przykład. To też jest takie ciekawe dosyć. Dosyć ciekawe przeżycie. Raz w życiu się tego doświadcza. Interesujące, przyznam. Darkness has consumed you. O Jezu. Ciemność cię pochłonęła. Świetnie. Jestem w tym miejscu już po raz enty. Czy się czegoś nauczyłem? Nie. Ani trochę. Nie wiem, chociaż miał, kurna, jakie... jakieś fory. Ale nie. Tu jest generator. Mogę go otworzyć? On jest odpalony? Halo? Haha, nie wiem. To tak naprawdę fartem chyba można przejść. Jeśli już. Okej, umarłem chyba. Teraz to już na amen. Ała. I oczy, i uszy. Jedno i drugie zabolało, tak samo. Mam już serdecznie dość. Dajemy tej grze ostatnią, nie wiem, ostatnie dwie minuty. Jeśli nic się nie zmieni, to po prostu wyłączę to, tą mapę, bo... <laughs> O, świetnie. Ja dostaję screamery po prostu od tak, bez żadnego powodu, żeby tu chociaż coś się działo. Nie. Fąfel, chodź tu! Zabijesz mnie. On tam poleciał. Tutaj polecę za nim. On pewnie mnie dogoni. Moja postać się tak ślamazarzy, że to jest koniec. Drzwi, które są zamknięte. Fąfel? Ha, ha, halo, halo. No zaraz mnie złapie z tyłu. Taka jest prawda. To jest fakt. No nie mogę włączyć tego generatora, kurde. Co zrobić? Jak żyć, panie premierze? No, okej. Nie. Dobra, wiecie co? Kończymy z tą mapą. Mam już jej serdecznie dość, nie wiem, o co tu chodzi, nie chcę więcej się w to zagłębiać. Kończymy. Być może ja po prostu nie wiem, jak to przejść, ale ta mapa jest po prostu nielogiczna dla mnie. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.